Dobrze, witam w odcinku, który miał być dzisiaj i właśnie jest. Rysowanie. Nie malowanie, rysowanie. Rysowanie wszystko i potem malowanie. Zapomniałem wam w poprzednim odcinku pokazać Grimisa. Happy birthday, Grimis, Grimis, Grimis. To jest właśnie mój Grimis. Dobrze, teraz będziemy rysować Alozaura, dinozaura, który nie wiem, który był największy, ale taka ciekawostka.
Pokażę.
Oto w efekcie końcowym nasz alozaur. Jak widzicie, skórka z Dominion. Teraz rysujemy Shockwave'a z Transformers. To będzie z serii Bumblebee.
Stop! Stop! Tutaj! Oj, czerwony.
Ej, a taka ciekawostka o Shockwave. Wiedzieliście, że Shockwave przed tym, kiedy nie było Autobotów i Decepticonów, Shockwave był najlepszym przyjacielem Bumblebee. I drugie, Shockwave na Cybertronie był najlepszym naukowcem.
Okej.
Jeszcze taka ciekawostka. Shockwave zamiast prawej ręki czy lewej miał pistolet. Miał wielką armatę, którą mógł strzelać. No i było można go zobaczyć w filmach takich jak Transformers trzy, Transformers Bumblebee. I, wiel- I w tych filmach było można go właśnie zobaczyć. Nie wiem, czy jeszcze jakimś, jeśli, jeśli wiecie, jeśli jeszcze w jakimś, w jakiejś serii, bajce, to dajcie znać w komentarzu. Kiedyś na filmiku będzie też pokazana żaba- zabawka Shockwave'a. Porównamy ją, czy jest podobna do tego rysunku. Widzowie, to specjalnie rysuję do tego odcinka i się bardzo staram, dlatego że tylko kiedyś narysowałem Shockwave'a z serii trzeciej Transformers. A to jest mój pierwszy ze serii Bumblebee. Dobrze, to jest akurat Shockwave, ostatni rysunek dzisiaj. W kolejnym odcinku z rysowania wybiorę dwa rysunki z komentarzy, więc piszcie, co chcecie w następnym odcinku. Pa, pa, widzowie!